Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Ale podanie przejęte. Damian Kądzior. Gliwicki Piast musiał szybko odnaleźć nowe pokłady motywacji, bo przegrał swoje ostatnie spotkanie z Lechem Poznań. Jak myślisz, Jacku, jak pójdzie im dzisiaj?
Ostatnio po dość rozczarowującym spotkaniu przegrali gładko u siebie zero do dwóch. Mam jednak wrażenie, że przegrana podziałała na nich jak zimny prysznic, jak kubeł lodowatej wody. Powinni to dzisiaj wygrać.
Jakub Czerwiński. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Wyłapał tę piłkę, naciskali go rywale. Z tego mogła być zaraz bramka, ale odważnie interweniuje. Ale strzał zablokowany. Koniec tej akcji. Tom Hatley. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Podanie, co zrobi z tą piłką? Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Ma wsparcie, by to rozegrać. Mają okazję wyprowadzić. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje!
Oto powtórka bramki. Doceńmy także świetne dośrodkowanie, które do niej doprowadziło. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. I teraz mamy przerzut na drugą flankę. Chrapek. Co teraz zrobi Chrapek? No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? By tak interweniować w polu karnym, trzeba nie mieć układu nerwowego. Dobry teraz fragment Mielczan. Uwaga na tę akcję. Franciszek Plach broni na luzie. Kądzior. Uwaga, uderza z dystansu! I rutynowa wręcz interwencja bramkarza. Łatwo radzi sobie z tym strzałem. Co teraz zrobi Chrapek? Będzie bramka! Dobra teraz obrona bramkarza. Decyduje się na krótkie podanie. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Decyzja sędzi to był faul. Rozpoczną od rzutu wolnego. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Michał Chrapek. Drużyna gości gra w tej pierwszej połowie zbyt bojaźliwie i ma to odzwierciedlenie w wyniku.
To tylko jedna bramka straty, ale umówmy się, po nich spodziewamy się nieco więcej. Brakuje trochę dokładności, celnego podania bez przyjęcia, ale jeśli poukładają fundamenty, to w drugiej połowie będą wyglądać zupełnie inaczej.
Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Piłka poza boiskiem. Rozpoczną od bramki. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Michał Chrapek. Tom Hatley. Piast rusza do przodu. Czy będzie zagrożenie? Teraz Tom Hatley. Jest strzał. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Wow! Ależ piękna bramka! No nie każdy potrafi tak precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę z rzutu wolnego. Pięknie to uderzył, mocno, pewnie. Wiedział doskonale, co chce zrobić. Przeniósł piłkę nad murem, a ta poleciała praktycznie po prostej. Wspaniały strzał.
Mamy remis. Jeden do jednego. Tak nie można. Bardzo kiepskie zagranie. To powinien być gol! Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Pierwszorzędny strzał głową, to powinien być gol!
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Czy to będzie dobry strzał? Tak, ależ się rozpędzili! Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni, rywalom będzie trudno wyrównać.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe dwie minuty gry. Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Decyzja sędziego. Od rzutu wolnego rozpocznie grę Piast. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę.
Kądzior. A teraz Jorge Felix. Niesamowita okazja! Tak jest! Piast zwiększa przewagę. Rywale w coraz gorszej sytuacji.
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Mamy więc trzy do jednego. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Kądzior. Jorge Felix. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? I tracą piłkę. Bez problemu odbierają piłkę. Uwaga, składa się do strzału. Ale jednak ten strzał okazał się ostatecznie dla bramkarza niespecjalnie groźny.
Zawodnicy Piasta dominują na boisku, mają piłkę przez większość czasu. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić. Zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
I teraz uderza. Rzut rożny. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Uwaga, mamy dośrodkowanie na bliższy słupek. Ale dobrze teraz piąstkuje, brawo! Ładna interwencja. Jakub Czerwiński miał teraz nosa. Piast ma miejsce na skrzydle.
Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Wrzuca na Chrapka. Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Obecny wynik cztery jeden. A teraz Jorge Felix. Jacku, możesz mi powiedzieć, w co on celował?
Nie wiem, ale raczej nie w bramkę. Mniej siły, więcej precyzji.
Zaraz może napytać sobie biedy tym podaniem. Sędzia postanawia, Gliwiczanom należy się rzut wolny. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Szybkie podanie z rzutu wolnego do kolegi obok. Strzał z daleka, ale spokojnie broni. Pewna interwencja. Wywierana teraz presja. Brawo, dobrze w obronie. Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. Tym razem szybkie rozegranie. Michał Chrapek. Jest uderzenie, lecz trzeba chyba czegoś więcej niż takie uderzenie, by zaskoczyć tego bramkarza. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Znalazła go piłka. Jak to wykorzysta? Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Popatrzmy na ten strzał. Od razu było widać, że piłka wyląduje w bramce. Ręce same składają się do oklasku.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Mądrze teraz przerzucają ciężar gry na drugą stronę. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Wciąż są w opałach, mimo wybicia. Uderza na bramkę! Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Krótko rozegrana piłka. Jorge Felix dostał piłkę. Szansa! To mogła, wręcz powinna być bramka. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Groźnie, trzeba wracać do obrony. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. A teraz Jorge Felix. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. A i teraz sami państwo widzieli, jak blisko było bramki. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
I oto mamy koniec meczu.